Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Stonehell. Powracam z tą serią, bo tak, bo lubię. I nie wiem w sumie, dlaczego ciągle zaczynam odcinek, powracam z czymś. Nie wiem, lubię powracać chyba. Tak. Chyba lubię powracać i powinienem wymyślić coś nowego i oryginalniejszego, bo w sumie sam się tym irytuję. Ale mniejsza z tym, bo teraz jest ważniejsze coś innego, konkretnie to, że stoję w domku i mam całą diamentową zbroję w porównaniu do tego, co się stało w poprzednim odcinku, jak nieumyślnie skraftowałem sobie te spodnie i te buty. No, ale przynajmniej będą w zapasie sobie tutaj ładnie siedziały. Mam też w zapasie żelazną zbroję. Tu mam trochę surowców, nic tu w piecyku nie mam poza węglem jeszcze. A w sumie ten węgiel sobie tutaj dam. A ten piecyk schowam. Nie chciałem iść spać, ale okej, skoro mi z klikiem to zrobiłem, to tak zrobię. Jak można zauważyć, powrócił mój resource pack, a przynajmniej niektóre jego elementy, a w zasadzie to w sumie moich elementów w tym resource packu jest niewiele, bo jest to głównie zmodyfikowany NBT pack autorstwa devu. Między innymi te piękne diamentowe itemy. W tym świetle są w trochę złym kolorze, ale są zdecydowanie w ładniejszym kolorze i ta zbroja jest bardzo ładna. W sumie chyba nawet ona była w części przeźroczysta kiedyś. Chyba dalej jest? Chwila. Tak średnio. A konkretniej to mój resource pack tworzę znowu. Od nowa, bo tamten mi się już przestał podobać. Więc sobie jak na razie wziąłem najfajniejsze rzeczy, na przykład tą pochodnię. Bardzo ładną. No. Oczywiście nie jest ona mojego autorstwa, ta pochodnia. Tylko to jest animacja wzięta z resource packa Faithful Animated. No. A co dzisiaj? Co dzisiaj złoto? Wezmę złoto i w sumie wezmę jeszcze bloki jakieś do budowania. I w sumie to zrobiłbym jeszcze chleb w zapasie, żeby był.
Okej, teraz można iść. Wróć tutaj, chlebie. Możemy iść do Netheru. Znowu idę do Netheru? Tak, co to było? A nie toperz, Boże. Miałem zawał. O, jak pięknie. Czy ta zbroja jest przeźroczysta? Tak się nie przeźroczysta, bym powiedział. Ja pamiętam, że ona ma trochę przeźroczystości w sobie. No. O, ale kocham te diamenty na tym resource packu. Są bardziej diamentowe takie i te... Jak się to nazywa? Dzisiaj lecimy do Netheru, bo w Netherze mamy złoto, a ze złota możemy pohandlować z piglinami, a pigliny mogą nam dać enderperły, a z enderperł możemy zrobić przy pomocy blaze powdera, możemy zrobić oczy kresu, a oczy kresu nas zaprowadzą do End City. End City, Boże. Strongholda, tak. End City trochę później, nie rozpędzajmy się tak od razu. Jest oto portal piękny. Tak, jego teksturę sam robiłem. Taka fajna... Co mnie tu bije? Co robi mały zombie? Nie pytam. A shadery wyłączę, bo w Netherze się nie przydadzą. Więc wybaczcie, kolejny odcinek, jesteście bezużyteczne. Tak, ten portal jest bardzo ładny. Tylko nie wiem, czemu tutaj na krawędziach tak jakoś się dziwnie robi. Co robi zombie? Czy naprawdę mi powozili tu moby przez portal? Widocznie. Okej, ale trzeba wykopać sobie złoto. Jakby ktoś pytał, skąd te tekstury złoto, to z Resource Packa Vanilla Tweaks, do którego link macie w opisie. Tak. I to jest konkretnie rzecz biorąc że wszystkie rudy mają taki sam wygląd. Między innymi dlatego na poprzednim odcinku się strollowałem z debrisami, bo debrisy też są zaliczane jako ruda. O.
Okej. Też są zaliczane jako ruda, więc ich tekstura też jest zmieniona i po prostu są taką magmą w takich tych. No to śmiesznie wygląda dość. Zastanawiam się nad wywaleniem tego, ale na razie niech sobie jest. Nikomu nie szkodzi. W sumie to przydałby mi się crafting, bo nie wziąłem, a tam jest las. Widzę Blaze'a. Siema. Nawet dwa Blaze'y. O cholera. No to już mi się tarcza może przydać. Swędzi mnie oko. Na szczęście nie nagrywam z kamerką. Po co komu patrzeć na mój krzywy ryj? Jakby, no co, lol. Wystarczy, że patrzycie na mój idealny minecraftowy pyszczek. Prawdziwy ja jest niepotrzebny tutaj, tylko bym szpecił. Ale. No i w sumie nawet nie miałbym jak nagrywać, bo nie mam nawet tła i no. Kiedyś mnie kusiło, kiedyś nawet zrobiłem live'a z kamerką. Z telefonu. Na Minecraft Pocket Edition. Na moje chyba 13 urodziny. No ale to jest na kanale, tylko że na prywatnym. Co ja miałem wtedy za pomysły? O, są pigliny, są pigliny. Jesteście, moi drodzy. Zapomniałem, że nie mam żadnego elementu złotej zbroi. O cholera. Przydałoby się w takim razie zrobić ten element złotej zbroi, żebym tutaj mógł z nimi pohandlować. Najlepiej zrobić buty, a ile tutaj jest kwarcu, kiedyś go wykopię. Koordynaty. Ile glowstone'a też sobie go kiedyś wykopię. Kiedyś się na pewno przyda. I tam jest druga twierdza, widzę. Znalazłem tutaj parę drzewek, które wykopałem, oprócz tego, bo tutaj jest lawa i nie będę przy tym grzebał. I tak, mam tutaj 19 crimsonowych tych logów, drewna. 3, 3, 3, 3, 3, mam to słowo na końcu języka, trzonów, o trzonów, tak, to jest karmazynowy trzon, tak o. I crimsonowe deski, i crafting, który jest tak z dupy kolorystycznie, że tak powiem. Kurde, zepsułem. O. Na tym Minecrafcie bym nie miał takiego problemu. A nie, czekaj, tutaj jeszcze nie można tego tak zmieniać. Piglin nie bij mnie. Pigment znaczy, przepraszam. Nie obrażam cię. I co ty jesteś mi w stanie zaoferować?
No. A tak. Chcę do osiągnięcia. Muszę... Ha, tak to się robi. Ej, chodź, wróć tu, masz. Netherowa cegła. Macie, łapcie. Tylko nie wyrzućcie mi tego w lawę, okej? Kwarc, okej. To... No czemu zjedliście całe złoto? I mamy 4 perły, o tak. Więcej złota. Się teraz na mnie wkurzą, co nie? No, już się na mnie wkurzył jeden. O, proszę pana, proszę pana, na spokojnie. Możemy się dogadać, możemy się dogadać. Ja wam nic nie robię, to jest złoto dla wszystkich. Ono jest nasze, nie wasze. Tutaj nie ma własności prywatnej, żyjemy w związku komunistycznym. Tak się was... A tak się robi z wami, ile. O nie, gast. Jo, płaczący obsydian. No dawaj, stary. I więcej płaczącego obsydianu. Nie wiem na co w sumie, ale okej. Tu jeszcze więcej płaczącego obsydianu. 4, nie, zostaw nas. Ciulu, nie myty. Czy ja mam zwrot do nadawcy? Nie mam zwrotu do nadawcy. Gdzie wyście spieprzyli? Nawet perły nie daliście. Daliście taką butelkę wody. Na cholerę mi butelkę wody. Mogę sobie takich wykraftować. Ale nie wykraftować. Mogę mieć takich nieskończoność. Nie, czekaj, nawet nie wiem, czy na tym świecie jest piasek. Wróć. No tak, zapomniałem o tym drobnym fakcie. Ciulu, chodź tu. Nie będę się z tobą pieprzył. Weź tu normalnie podleć. Chodź, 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 chodź. W poprzednim odcinku mi się to nie udało, więc w tym mi się uda. Dawaj. Jesteśmy blisko tego, jesteśmy blisko. Strzel! No kurde! Strzel! Dawaj, strzelaj! Strzelaj! No kurde! Nie, nie oddalaj się! No dlaczego to przez ciebie przeleciało? Dlaczego teraz to we mnie wleciało? Tak jest! Uuu.
Zdobyłem nikomu niepotrzebne osiągnięcie. Tak jest. Tak jest. I to w sumie jedno z najłatwiejszych osiągnięć w Netherze, jakby nie patrzeć. Tak. Jak to nagrywanie? Nagrywa się. Nagrywa się, nagrywa się. Nie wiem, mam manię sprawdzania, czy się nagrywa. O, złoto. Złoto się przyda. Ile się nagrywa? 15 minut. Łe, panie. Z czego wytnę 3. Tu są pigmeny. Uszkodziłem trochę swoje złotobudki. Tam jest duża przepaść. Przepaści nie chcemy. Tu jest więcej złota i kwarcu, ale mnie obchodzi tylko złoto. Kocham netherowe złoto. Albo złoto na meście, ale na tym świecie jest tylko biom 1, a konkretniej to jest biom nie pustka, tylko plains. Dlatego w na przygodzie mam... Ile mam biomów? No właśnie, jeden. Pozdrawiam. Znaczy, no tak, pozdrawiam. No, to słowo może tutaj pasować. Więcej złota. I zepsułem to. I tutaj jest jeszcze więcej złota. Daj mi. Przydałaby się fortuna, ale jeszcze nie stać mnie. Dopiero wbiję 30 level za chwilę. Przy pomocy tego złota. Wtedy sobie będę enchantować. Chodź tu, chodź tu. Kurde. O. Daj mi tutaj netherrack, to zaraz się polubimy. Dawaj, rozbijaj to złoto. Niestety w tym tempie nie idzie to najszybciej, ale rozbiję. To jest moje złoto. Moje, nie oddam tego złota. Oddaj mi to złoto, dawaj, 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 dawaj. I jeszcze kwarc się tutaj nam ujawnił. No, no, moi drodzy. Powiedziałem teraz jak tidzimi. A to mało istotne. Nie będę robić... Nie, wróć, kopułę będę robić. A to kiedyś. Kiedyś jeszcze zrobię kopułę na tajnym Minecrafcie. Tam jest twierdza. W twierdzy w sumie nie ma złota zbyt. I tak, złoto. I złoto. I złoto. 19 sztabek. No, akceptowalny wynik. Gdzie są te pigmeny? Pigliny. Tfu. Co ja gadam? Z wami się nie pohandluję, a za to jesteście ziomkami, nie atakujecie mnie, co nie? No. Jakby co, tekstura ich stara też jest z Vanilla Tweaks, polecam. Jakieś tu przejście może normalne? To się oferuje.
Okej. Już mamy małe przejście. Gdzie są te... Jest tutaj z kwarcu. O cholera. Naprawdę. O, jest jeden piglin. Ej, tu nawet są jakieś deale. I po co mi 31 takich strzał, ale przynajmniej będę mieć czym walczyć ze smokiem. Masz. Na co masz zaklęte budki? Ja chcę perłę. Stary, wróć. Nie, nie, nie bój się, oni są niegroźni. Wiem, jakbym ja zobaczył swoją nieumarłą wersję, też bym się... No gaście, ty pedale. A wal się. On ma Soul Speeda. Daj Soul Speeda. No patrzcie, jak popierdziela dziadyga. <gasps> Dał buty na Soul Speed. Jo. Znaczy tak od razu dał? Sus. Dobra, jeszcze nigdy nie miałem butów na Soul Speed. No, w końcu to jakoś działa. Epicko. To się zużywa, co nie? Czy się nie zużywa? No, zużywa się. Nigdy nie miałem w sumie Soul Speeda nawet. A to jest tylko Soul Speed 1. Przydałoby się kiedyś dorobić w końcu na Minecrafcie tego enchantu i Enderman. Chodź, Enderman. Pobijemy się, dawaj. No nie dał się perły nawet. Przydałby się niebieski las. Gdzie jest, może być niebieski las? Piglin. Nie piglin, tylko hoglin. W bombie. Ciągle mi się... A idź. Ciągle mi się mylą ich nazwy, no. Nic nie zrobię. Tu jest hoglin znowu mały, tu jest lawa. Nie, nie ma lawy, ale jest po prostu przepaść. I tutaj nic nie będzie, więc chyba muszę pójść w jedną tylko stronę. Tam jest kolejny hoglin, z nich są schaby. Ty, przypomniało mi się, że można z hoglinu zrobić farmę schabów. Też mogę zrobić kiedyś farmę schabów na tajnym Minecrafcie, no to jest plan. Stąd chyba nie jest robienia farm. Stamtąd przyszedłem, bo tam jest mój portal i twierdza. Ale ja teraz idę tutaj w tą stronę, ponieważ potrzebuję więcej złota. I linia szkieleta. I przydałby mi się też niebieski las.
Tam jest tylko bazaltowa delta. Może tam jest niebieski las. Jest piglin, z piglinem możemy pohandlować i przy okazji zarąbać mu złoto. Siema, masz. W międzyczasie ci ukradnę złoto, które masz nad głową. Stary, czy ty chcesz mnie atakować? To masz. Najedz się. Jakiś szczęśliwy. Skóra. Co nie może być? Co mnie bijesz? Nie głaskaj mnie tym mieczem. Dopiero 4 perły. On szybko zapomina. Ta ładna animacja błyszczenia się sztabki też jest z tego resource packa. Jakby ktoś pytał. To dalej nie jest perła. Już mogę zrobić portal z płaczącego obsydianu. A masz całe złoto. Nie ograniczaj się, stary. Mam już 41 świecących strzałów, okej. To dalej nie są perły. Dopiero 4 mam. Potrzebuję więcej. Halo, halo. Daj mi więcej. To nie są perły. Dajesz mi śmieci. Już mam 13 płaczącego obsydianu. Stare złoto ci się zgubiło. To dalej nie są perły. Co to ostatnie złoto? Już handlowałeś wszystko? Ty głąbie. Już ponad tak Blackstone'a mam. O, złoty miecz mi dał. Super, ale mi jest niepotrzebny. Gdzie jest więcej złota? Do tamtego mi się nie chce iść, więc wezmę te złoto. I prawie nic z niego nie wypadło. Mamy jakieś... Mam trochę tego złota. No i tu jest też jakieś złoto, ale jest w zbyt ryzykownym miejscu. Nie chcę tyle ryzykować. Jeżeli ktoś to jeszcze ogląda w tym miejscu, to może nam napisać w komentarzu złoto. O. Ten, kto napisze w komentarzu złoto, ten jest koksem, gigaczadem i wygląda tak o. Oraz ma duże powodzenie u dziewczyn albo chłopaków. Zależy, która płeć albo jakiej jesteś orientacji. Tak.
I tutaj mamy więcej złota. No super, <laughs> tak. Brawo ty, nadziałeś mi się na kilof. Uhu. Dosłownie mam to nagrane. Nadziałeś się. Ja chciałem tego złota wykopać, a ty podszedłeś mi autentycznie pod kilof. O, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Hu, hu, hu. Ciekawe się robi. Ci się na mnie wkurzą, co nie? To są dobre ziomki. Nie, to też są złe ziomki. Gdzie tu uciec teraz? Ha, tu ucieknę, tu mnie nie złapiecie. Gorzej, jeżeli tu mnie złapie lawa. O, już mi się znudziło. Widzicie? Tak się ucieka przed pigmenami. A tam jest twierdza i portal blazów. Tak się właśnie ucieka przed pigmenami. A nie, one nadal jednak są wkurzone. Ha, ale nie wleciecie tutaj. Oj, oj, poleciał! 102 metry! No, wy jesteście dobre ziomki. Nie sklepiecie mnie, co nie? No, też tak myślę. Gdzie jest więcej złota? Przez ostatnie 3 odcinki ze Stonehella to jest bardziej Netherhell. To tak jakieś stojące. No ty głąbie! Spal się! Nie traf mi w kolegę. Zostaw moich kolegów. Tak, wiem, że przed chwilą ci koledzy chcieli mnie zabić. No spieprzaj. Zdechnij. A, spadaj. Gdzie jest złoto? Gdzie jest złoto? Gdzie jest złoto? Gdzie są pigliny? Gaście, ogarnij dupę. Co to jest? To wygląda, jakby się tutaj ktoś kopał. Co jest? Herobrine. Spotkałem Herobrine'a. W sumie to wygląda jak tunel, który bym wykopał, ale nie miałem prawa tutaj kopać. Ja tu jeszcze nawet nie doszedłem nigdy. Boję się. Mamo, boję się. Minecraft z czasem zadziwia. Nie wiem, czy głupotą, czy mądrością, ale zadziwia. Odejdźcie, gaściu. Dlaczego tu jest <laughs> lewitujący blok? No ty... P, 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 Wordzie.
Ty manipulatorze nożny. Pamiętajcie, moje dzieci, nie kopcie się pod siebie. Bo skończycie marnie. Jak SuperAgent. Zaczniecie nagrywać na YouTube. Tak. Gdzie jest więcej złota? Co ja tutaj znalazłem? Co się stało? Jak? Jak to wyjaśnić słowami? Ja tu znalazłem Debrisa. Debrisa, przy złocie. Na kratce 70. 72 nawet. Debrisa. A to się wolno kopie. Yeah. Hiding in the depths. Czy ja wiem, czy tak depths? To było dość wysoko. I niezbyt głęboko wcale. Konkretnie w ogóle głęboko. To było bardzo płytko. Jedną kratkę w ziemi zakopane. Ale nie będę narzekać. Tam jest piglin. No to już mamy Debrisa pierwszego. Złoto. No i nie starczy mi. Mój wspaniały plan kraftowania sztabek nie wypalił, tak jak chciałem. Ale mam już 25 sztabek. O, nawet jeszcze jest złoto. Jednak nie ma złota. Jest tylko exp. Uhu! Ała. Koledzy, łapcie złoto. Ja mam buty na Soul Speed 2. Szkoda, że żelazne. Ale mam. Zajebiście. Jakby ktoś się pytał, to to jest enchant, który sam zrobiłem. Taki czerwony.
Taki ładny czerwony jak na moje. Nie wiem, no mi się podoba. Co? If 3 is held down, this will crash the game unless related. Co? Co ja kliknąłem? To to się wyświetliło. Daj pereł. Mam butelkę wody bezużyteczną. Dwie butelki wody bezużyteczne. I daję tylko 4 perły. No to teraz mogę was zabić. Co mnie bije? Bo tu jeszcze jesteś. Yellow. Co oni mi tu dali? Fire Resistance i Fire Resistance. Super. A ty daje tylko 4 perły. No nic, to chyba szukanie perły trzeba będzie zostawić na kolejny odcinek. Albo zrobię to w ogóle poza odcinkiem. I w następnym odcinku chodziłoby na to, że będziemy szukać na Stonehellu Netherowej... Nie Netherowej, Boże. Prawie wpadłem do dziury. Będziemy szukać twierdzy do Endu. Tak, twierdzy do Endu, tak. Strongholda tak zwanego. Zależy jak kto woli nazywać. Tak więc mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Polecam zostawić łapkę w górę, bo tak, bo lubię. Kto nie lubi łapkę w górę? Chyba że hejterzy. Ale hejterów mam w D. No, polecam też zostawić komentarz. A najlepiej o treści złoto, jeżeli ktoś obejrzał ten odcinek w całości. I do zobaczenia w kolejnym odcinku Stonehella czy tajnego Minecrafta i cześć!